Witaj na kanale Olaf Games. Dziś pokażę Wam gazetkę z Mini Mini z dodatkiem Lego Juniors. Zapraszam do oglądania. Była ta gazetka na haulu i teraz ją spróbujemy otworzyć. Gazetki oczywiście nie będę Wam pokazywał, bo to bzdurę. I tak wygląda nasz polibag. Ja go otworzę. Tutaj. Tak wygląda zawartość. I teraz spróbuję go zbudować. Ok, w tym zestawie mamy taki ciekawy element. No, złożę go z wami może jednak ten wóz. Yy, ja, ja wam powiem, że jakoś szybko ja nie buduję, bo no ja robię sobie dla przyjemności yy, te Lego. Oczywiście bawię się nimi. Yy, teraz będziecie się śmiać, że yy, o, taki duży chłopiec bawi się Lego. O, ho, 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 ho. Więksi ludzie też się Lego bawią. Yy, to, no i jakoś im to nie przeszkadza. Mi też nie przeszkadza, że nagrywam fajne. Lego są świetne. Lego to taka fajna zabawka. No. Niektórzy będą zazdrościć, że nie ten, że taka fajna zabaweczka niby. Taka, no tanie to może nie jest. Widzimy się może jak zbuduję. Okej, teraz buduję koła. Już, o kurde, jak wyskoczyło. E, ogólnie niedługo e, skończymy budować ten set. Jesteśmy blisko końca, przynajmniej e, oczywiście tego wozika. E, dobra, zostało jeszcze kilka kółek. Op. Pupka wam nie pokazywałam, jak go budowałem, dlatego że bym go długo budował. A ten set, secik hop hop już złożony, co nie? A pupka to bym budował dłużej, o wiele dłużej. Ja tu jeszcze buduję. Dobra. Więc może pokażemy najpierw minifigurkę. Minifigurka policjanta. No policjant standardowy ma okularki, wiadomo. Tylko czapeczka się nie zdarza w Juniorsach. W tym magazynie akurat, bo większość ma takie lepsze czapeczki. Ja wam zaraz pokażę przykład. Yy, na przykład tego policjanta z też gazetki z Lego, ale to już z Lego City. Takie porównanie figurek.
No, w sumie identyczni. Różnią się w sumie główkami yy, i czapkami, bo to jest z Lego Juniors, a to jest z Lego City. No, dużo się jakoś nie różnią. Dalej mamy wozik. Wozik mi się podoba. Ma on nadruk. To jest plus. Teraz będę dawać oceny, bo w pupku zapomniałem. No, jeździ fajnie, jeździ, co nie, jak powinno. I jeszcze dodali takie coś. Tutaj to obniża cenę, bo no, nieładne to wygląda, przyznajcie sami, ale jest roślinka. To jest na plus. Więc może już wejdźmy w podsumowanie. Za cenę piętnastu złotych mamy taki zestawik. Brakuje tu mi chyba złodzieja, ale to by było za dwadzieścia pięć złotych polibak, którego nie nagram. No. Myślę, że dam tej paczce siedem na dziesięć. Myślę, że to jest dobra ocena. Ja się z wami żegnam. Cześć!